Na Pole Legnickie zapraszali Bartłomiej Pomianowski, TVP i ojciec Tomasz Nowak, OP. A my teraz przechodzimy już do kolejnej rozmowy, do bardzo wyjątkowego wydarzenia w gminie Ryczywół. Wydarzenia, które jest spotkaniem, które jest połączeniem różnych energii lokalnych, które jest wreszcie sposobem na pomoc potrzebującym. Wiele pięknych, słusznych, dobrych i przyjemnych rzeczy zbiega się w festiwalu Ryczywolska Moc Muzyki. Gramy z Serduchem. A ja serdecznie witam w naszym studio organizatorów, pan Benon Świderski, dzień dobry, i pan Tymoteusz Nowicki. Dzień dobry.
Miło mi.
Moc Muzyki Gramy z Serduchem. To festiwal, to impreza charytatywna, ale już mająca czwartą edycję, więc już mająca swoją tradycję. Co to za pomysł, co było u jego początku, jak to się rozwija?
A więc tak, no ja mogę powiedzieć tylko to, że zaczęło się to kiedyś bardzo niewinnie, zwykłą jakąś imprezą, którą po prostu z kolegą z zespołu muzycznego Zenit, panem Piotrem Chmurą, po prostu ofiarowaliśmy takiej małej dziewczynce, która no, jest chora, tak? I no, potrzebuje pomocy. I to tak powstało w 2019 roku. Później też była jakaś zabawa przeznaczona też dla tej akurat dziewczynki, a w zeszłym roku zaczęła się właśnie ta cała przygoda taka. Powiedzmy może z imprezą charytatywną, z takim wielkim piknikiem i tak dalej. To znaczy, no, ściągnęliśmy duże posiłki, jak ja to mówię, dużo atrakcji, zespołów muzycznych, między innymi na przykład Bartek Tecław, zespół Adonis i tak dalej. Też poświęciliśmy to akurat tej małej dziewczynce. No i powiem tak, impreza wyszła, udała się, była bardzo duża, jak na nasz teren i na nasze możliwości, bo no musimy brać pod uwagę to, że to jest impreza charytatywna. My po prostu niejako prosimy, żeby jacyś artyści czy inni po prostu darczyńcy zechcieli nam pomóc, współpracować i tak dalej. No ale przerodziło się to w tak dużą imprezę, że na ten rok ja mogę tylko powiedzieć, że no co, mamy atrakcje takie, które powiedzmy no w naszym regionie nie było nigdy czegoś takiego. Na przykład lot balonem, czy chociażby nawet zwykły podnośnik, powiedzmy taki koszowy, budowlany, zwykły, ale to no powiedzmy, że zwykły, bo ktoś by pomyślał, że zwykły.
Dla kogo zwykły, dlatego zwykły.
Tak, tylko że no, to jest taka historia, że pan, który to organizuje, w tym roku ściągnął specjalnie maszynę z Zabrza i można powiedzieć, że to są tylko 4 takie maszyny w Polsce.
No i tu mogę powiedzieć, że gwarantuję, że tego nigdzie nie było, a będzie w Ryczywole.
Zresztą starczy zobaczyć na plakat tego wydarzenia. Jak Państwo widzą, ilość partnerów i osób zaangażowanych powoduje, że ten plakat wygląda jak kartka wyrwana z książki telefonicznej.
Otóż tak. I to nie wszyscy jeszcze.
I to jeszcze są nie wszyscy.
Cały czas przychodzą.
Jak to jest możliwe, żeby tak wiele osób zebrać w jednym miejscu wokół jednej idei i stworzyć razem nie tylko, można powiedzieć, rzecz okraszoną atrakcjami, ale można powiedzieć atrakcję nieustającą.
Ja powiem tak, może od lat biorę udział w różnych imprezach tego typu. Jestem nieraz tam proszony o pomoc. Kilkukrotnie brałem udział też w Rajdzie Charytatywnym Złombol. Złombol polega na zbieraniu pieniążków na domy dziecka. Też brałem udział w organizacji pomocy przy organizacji naszego ryczywolskiego WOŚP-u, który nabrał też duży charakter. Aczkolwiek ta nasza impreza to już teraz chyba pobija ten WOŚP, bo mamy więcej możliwości, bo robimy to w sezonie letnim, czyli nic nas nie ogranicza. Tym bardziej w tym roku nas nic nie ogranicza, bo tą imprezę organizujemy na 15-hektarowej łące. Od 7 rolników pożyczyliśmy, że tak powiem, łąkę <laughs> i na tej łące robimy coś ala mały taki Woodstock.
No tak.
W zeszłym roku koledzy mnie tutaj poprosili o pomoc, żebym troszeczkę pomógł przy tej organizacji tej imprezy. Moim pomysłem w ogóle było, żeby to zrobić, żeby była scena w plenerze takim otwartym. I ja jako instruktor nauki jazdy mam dużo wspólnego z motoryzacją, z bezpieczeństwem ruchu drogowego. Mój pomysł był taki, aby sprowadzić troszeczkę tych wątków motoryzacyjnych, bo to taki niewątpliwie inny klimat tej imprezy się rodzi. Na przykład w tym roku mamy rozpoczęcie sezonu motocyklowego. Nigdy w Ryczywole nie było rozpoczęcia sezonu. Na chwilę obecną zgłosiło się około 150-200 już motocyklistów. Myślę, że jeszcze do tego 10 czerwca dużo więcej tych motocyklistów dojedzie. Mamy też zlot aut klasycznych. Łączymy te motoryzacyjne wątki wszystkie razem. Mamy też wystawę pojazdów militarnych.
No to jest, można powiedzieć, wiele imprez jakby połączonych w jedną. To jeszcze też pomówmy o tym, dla kogo, czy z myślą o kim jest to też organizowane, bo pomoc jest konkretna.
Tak, w tym roku organizujemy, w zeszłym roku tą trzecią edycję organizowaliśmy do Martynki Kubiś, bardzo chorej dziewczynki. W tym roku poszliśmy troszeczkę dalej i organizujemy tą imprezę do dwóch chorych chłopców z naszej gminy, z miejscowości Wiardunki, do Jasia Lekstona i Nikosia Kościółka. Też bardzo chore dzieciaczki, dwóch chłopców. No i chcemy pomóc im nazbierać trochę tych środków, aby się im lepiej, łatwiej żyło, na rehabilitację, na inne rzeczy.
Jak to działa? Jak to się dzieje, że Rzuca się temat i nagle się zjawia tak bardzo wielu ludzi. W jaki sposób odbywa się to, można powiedzieć, ta sztafeta, czy to domino dobra, jak ono się rusza?
Wie pan co, no to jest właśnie, można by powiedzieć, że zagadka, bo pierwszą tą imprezę, którą robiliśmy, taką większą, czyli w zeszłym roku trzecią edycję, prosiliśmy zespoły czy inne organizacje, powiedzmy, i tak dalej. No część głosiła się też sama, bo po wystawieniu jakichś tam plakatów, to znaczy tak, dużo, dużo kładziemy nacisk na to, żeby ludzie widzieli, czyli po prostu jest masa ogłoszeń na Facebooku i tak dalej, i tak dalej. Ale tak jak mówię, no jest to zagadka, bo w tym roku ludzie po prostu, mimo to, że zgłaszają się sami, ale zgłaszają się z takimi ofertami, że czy pomysłami, że to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie.
Pomysłami.
Ile można dać od siebie, tak?
Z tą zagadką pozostańmy, bo ona też nas powinna do czegoś może inspirować. No i zapraszamy. Ryczywolska Moc Muzyki. Gramy z Serduchem już 10 czerwca w Ryczywole. Gramy dla Jasia i Nikosia. Tutaj, jak Państwo widzą, materiały bardzo bogate, graficzne. Pozostaje tylko uprzedzić, że pewnie nie będą Państwo jedyni, którzy się tam będą chcieli zjawić, więc lepiej przyjechać trochę wcześniej, żeby było gdzie samochód zostawić. No i zapraszamy też w szczególności wszystkich mieszkańców z okolicy Ryczywoła czy z okolicy Obornik Wielkopolskich w ogóle. No i bardzo dziękuję za wizytę w naszym studio. Naszymi gośćmi był pan Benon Świderski i pan Tymoteusz Nowicki, organizatorzy tego pięknego wydarzenia. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Dziękujemy i serdecznie zapraszamy 10 do Ryczywołu.
Zapraszamy do Ryczywołu. A my teraz od piękna i dobra przechodzimy do słodyczy. A cóż słodszego